Ogarnij się, bo nagrywam i robisz hałas cały. Jezu, Nikola, ptak! Nikola! Mówiłem, że go przyniesie znowu. Ja pierdolę, on wszędzie pióra będą.
Fuj.
Nie dasz mi kurwa nagrać.
On już jest taki.
Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj spróbujemy, znaczy to jest moja pierwsza próba, w ogóle moje pierwsze podejście. Kupiłem dopiero co ten dodatek i stwierdziłem, że pierwszą reakcję nagram. Będą to Sims 4 Wiejska sielanka, dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Więc zrobimy sobie najpierw postać, zobaczymy, co jest nowego, gdzie to jest. Tyryryry. Aha, takie są nowe włosy, kurwa. Drydzioki nawet są. Loczki i takie coś. Dobra. Zrobimy sobie coś takiego. A, zaraz też jest nowy. O kurde. Takiego drwala widzę tutaj można odwalić. Nakrycia głowy nowe. Dodatki jakie są nowe? Nie widzę. Męskie, nie wiem. Nie ma nowych. Dobra, no makijaż to tak już nie za bardzo. Postaci jakoś tam nie musimy upiększać. Wiebongo, bajabongo. Bo to jest w sumie tylko na próbę, żeby zobaczyć, jak w ogóle to się prezentuje. W domu tylko brwi musi mieć grubsze, dobra. Gituwa. Ciuchy to mnie najbardziej ciekawi. W sumie nie, najbardziej mnie ciekawi rozgrywka, ale widzę, że są już fajne ciuszki. On musi mieć ciuchy takiego typowego, wiecie, nie? Człowieka ze wsi, w sensie nie człowieka ze wsi, tylko takiego krowy, świnia, będzie miał wszystko. Ten typek. O, fajny sweterek, podoba mi się. Te wzorki mi się podobają. O, to też jest spoko. W sumie może zostać ta koszulka. To też. A jakie tutaj są jeszcze? O, różne takie, no dobra, ale zostaniemy przy tym, myślę. Chociaż to jeszcze jest kuszące. Bo taka koszuleczka. Dobra, koszuleczka zostaje. Tatuaż może być, bo fajnie wygląda. Spodnie. I co tu mamy za nowe spodnie? Coś tego typu, jo. Nie no, te spodnie akurat mi się nie podobają. O, kot wrócił. Spodnie mi się akurat nie podobają za bardzo, ale dobra, niech będzie. Nadymała się, to wróciła. Buciory. Nawet kalosze są, no kurde. Nie no, walniemy ci takie buty, wyjebane buty. To już też tam. A w ogóle, o, na całe ciało co jest. O, fajne. Dobra, ale nieważne. Tu zrobimy sobie jakieś gotowe style po prostu. Co tu jest ciekawego? No, taki weź sobie. Taki. A nie rób. Tutaj. Chuj może być ten, co ma. No przestań mnie ciągnąć za kabel. A. Pszt.
Co za kot? Dobra. I na zimę też sobie weźmiemy z tego dodatku. Gitara. Tutaj, czy, o, są jakieś te nowe. Wiejski opiekun. Oglądają wsi przyciu. Dobra, może być fajne. Ogarnij się, bo nagrywam i robisz hałas cały. Jezu, Nikola, ptak! Nikola! Mówiłem, że go przyniesie znowu. Ja pierdolę, on wszędzie pióra będą.
Fuj!
Nie dasz mi kurwa nagrać.
On już jest taki.
On tu... Okej, powrót. Kot mi ptaka złapał, jak zawsze. No, ten kot jest pierdolnięty. O, miłośnik zwierząt jest super. Tego nie chcemy. Uwielbia naturę. Nie wiem, kurwa, śmiały. Losowo. Ignacy, Filip, Henryk. <laughs> Henryk Wiaderko. Kurwa, hit. Dobra, zrobimy mu może kobietę, bo zobaczymy, co jest dla kobiet.
Skin at the store.
No. Dobra, bo... O kurde, nie chciałem ci włosów tentegować. Załaduj się, ej! Co tu się stanęło? Nie wiem, które to są. To są te? Nie, chyba. I don't know. Tu. Nie! Kurwa. Co to dla kobiet by włosów nie było? Dobra, pierdolniemy ci losowo. O ja. Kurwa. Nie, to widzę, że losowych włosów to nie można mieć. Masz kurwa. Czarny. Okulary ściągnij przede wszystkim. To mogę losowo. To nie, też nie. Dobra. Nie no, bez przesady, ja chcę jakieś takie zwykłe. O, dobra, może być.
Haha, nurse, nurse.
A, i jeszcze tutaj coś było. Gdzie to jest teraz? Ja w sumie rzadko kiedy gram w czwórkę, zawsze w trójkę gram. Naszyjniki. Też nie widzę. Może jestem ślepy, dobra, nieważne. Pokaż ciuchy. No i gdzie są te nowe ciuchy? Aha, można tu. A mogę typ, styl, specjalny, zawartość, pakiety. O.
Wiejska sielanka, dobra. Tu mamy tak. Fajne, fajne. O, to jest zajebiste. A zobaczmy włosy, jak zrobimy. Kurde. Zawarto, nie, pakiety. Miejska, wiejska, nie miejska. Aha, dobra, bo to ma taki skin. Aha, no to mieliśmy z tego dodatku. <laughs> Takie jej zrobię. Będzie najpiękniejsze wtedy. Dobra, niech już zostanie to, co było. Gituwa. Takie są spodnie. Też spoko, podobają mi się. No, już będą takie, jak były na początku.
Oh.
Buciory to pewnie też będą jakieś kalosze i... O, proszę, nie tylko. A te inne są słabe trochę. A tu? Rękawiczki. No i to wszystko. Dobra, niech będzie. Gotowe style teraz jakieś...
Aha, Nursho.
<laughs> Kurde. Czekaj ty piaro, daj mi dokończyć. Masz czerwony, tu sportowe to mam nie no.
Zonsa moosh.
Byle jakie do spania, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Yibs ishi. Ha.
I tutaj
Impo.
gitara.
Fuifagues.
No to damy byle co, no. Że ty no, rodzinę masz dużą, powiedzmy, będziesz mieć.
Hmm.
Wesoła, kreatywna i też lubi zwierzęta.
Yibs.
Ty będziesz miała... Nie. Ewa. Kurek. <laughs> Ja pierdolę.
Lava.
A dla dzieci coś jest ciekawego?
Heffadroy.
On też takie włosy. No nie, wolę chłopców robić, nie wiem czemu. Pokaż ryj. O, to są fajne te sweterki. Jesteś w gotowych? O, proszę, mamy.
Oh, Jenna. Oh, Ambo.
Ale ma głos jak baba.
Oh,
Dobra, wyjebane w niego. Będziesz miał po prostu tam o, Paweł Przyzwaniec. A, dobra, gitara. Kleptoman nie, dobra.
Babanoosh.
Leniwy będziesz. No. Nie, jeszcze to. Ojciec, matka i mąż, dobra.
Ah.
Lecimy. Weźmiemy sobie wiosnę. Gdzie to jest? To stoją?
Musisz... Tu jest jakaś sekretna chatka. Naturalne światło, dzikie lisy, proste życie. A tu? Domowa atmosfera. Tu jest pusta. Co to jest? Dobra, nieważne. Tutaj jakieś te miejsca. Jakiś gnom. Nie chcę mi się tego czytać. Tu mamy ile? Dwa pokoje, a tu ile? Jeden. Ale to mi się bardziej podoba, bo tu widzę, że coś jest na podwórku, a tutaj też jest. Dobra, ale wybierzemy to, bo mi się to podoba, bo ma fajne miejsce takie. O, to tutaj sobie zobaczymy. Dobra, haciendę, o, ale ładna, podoba mi się taka stylowa. Tutaj można obory, działania, <laughs> barabara, dobra, spoko. Fajny domek, podoba mi się bardzo. O, tutaj piękne widoczki. No dobra, nieważne. Najważniejsze, co chcę sprawdzić, to jest właśnie to są te zwierzęta. Kup zwierzę. Beżowa lama, krowa. Weźmiemy sobie, kupmy krowę. A tu kurnik, kup kurczaki. Ile mogę mieć? Nieważne, dobra, ja chcę. O, pisklęta. Biała kura, ja chcę brązową kurę dwie, jedną taką i dwa czarne koguty, jeden brązowy. No i może tam po jeden pisklęku, dobra. I teraz co? Poskarż się krowie na życie. Ale słodka. Nazwę ją... To na pewno będzie dziewczyna. Dobra, nazwę ją Mewa. O, Mewa. O, wydoimy krowę. Dawaj, leć, chłopie. Chcę to zobaczyć. Ciekawi mnie to bardzo. No. Zajebista sprawa.
Wabish Naramu? Feferu.
Wylewasz, chłopie, oszczędzaj. Co to jest?
Ibawa.
Aha, przyjacielski przysmak.
Naibi.
Zajebista krowa. Co jeszcze ci mogę? Skąd do stodoły? O, wyczyść ją. Tutaj naka... Przyduś z miłości. Powiedz do... Przyduś z miłości ją. No przytul ją.
Mekinoi Mifwa. Pancha Cladasoy. Emka.
Oj, oj, oj. Jaka krowa dojebana.
Wish Noosh Hey.
Dobra, zgoń do stodoły.
Shupi, a normal.
Aha, i mogę tu patrzeć, jak ona się czuje, tak? Ty... Rzuć karmę, wygoń kurczaki, zawołaj kurczaki. Aha, tak mogę wołać, to jest więcej opcji.
Habiri.
Działania, wymień... No weź teraz mi nie gadaj. Zbierz w kurniku snujące się kurczaki? Nie, tego nie chcę, ja chcę... Kup kurczaki, zbierz jaja, zawołaj, wygoń, zawołaj. Co to mi da, że ja ich zawołam? Tu se ładnie wysia... Aha, mogę przytulić, muszę do ten... Brązowy kogut, brązka nakarm. Ja chcę cię... Pogłaskać. Nie, ja chcę tego małego bubka. Działania. Mała kurka. Mogę ją tylko podziwiać? Bez sensu.
Yab ya. Ilfin Kwasa.
To se z nim pogadam jeszcze.
Kalgoi Derisha Fjorma.
Zapytaj się, czy kurczaki stroją się w cudze piórka. Ha, ale śmieszne. Przyduszę go z miłości. No. O. Dobra, ty sobie tutaj z nim dyskutuj. A spojrzę jeszcze. Podejmij się wyzwań parceli. Dobra, to nie teraz. Ja chcę sobie zobaczyć, co jest nowego. Taka kuchnia. Takie różne te. Nie, to jest już stare. Czy nowe? Dobra, ciul wie, ale mi bardziej chodzi o... Właśnie, coś takiego jest. To jest na kur, a to? Obora dla zwierząt, kosz piknikowy, sklep spożywczy, sklep ogrodniczy. No dobra, ale ja... A wyjdź stąd. Wyjdź stąd, powiedziałem. Daj mi ponagrywać. No toż już mi dopiero co weszłaś tu. No dobra, ale bo w zwiastunie były króliczki. Co, ja nie mogę mieć króliczka? Bez sensu. Nie podoba mi się to. A może to są tylko dzikie króliki, tak naprawdę. Oszukali mnie w pewien sposób. O, a to jest innego dodatku. <laughs> Dobra, ja nawet nie wiedziałem, że coś takiego mam. No, bezczelnie mnie oszukali. O, fajna latarka, bardzo ładna. Będę miał co robić teraz. Prywatnie sobie będę napierdalał w Simsy i ładnie przystrajał domek. Może tu coś będzie. Zestaw do haftu. O, bar. I to wszystko? Okej, komputer. Ja! Ale zajebiste! Podoba mi się to. Mnie ciekawi, jak oni to będą... Czy to jest taki komputer, czy to jest po prostu ten dopisany taki... No, to jest sztuka pisania z poprzedniej epoki. Pokaż mi to.
Mega. Ja chcę to sprawdzić. Weź to sprawdź. Aha, no to jest po prostu... Aha, to działa jak komputer. No dobra, nieważne. Ale sprawdziliśmy to. To sobie jeszcze można oblukać. Mi się myli z trójką sterowanie strasznie. A, bo teraz tak jest. I podróżuj sam. Jebać ich. Co my tu mamy? U gnoma. A to co to jest? Cechy kontroli. Aha, to jest ktoś tu mieszka chyba, tak? Nie, nie wiem. Aha, do wynajęcia. Park. Dobra, a tu? Dobra, zobaczymy sobie ten park. Chyba taki o sobie park, ale jest ładny po prostu. O, tutaj ślimor. O! Zofia ma na imię. Przeszukaj go. Można pływać. Tutaj coś jest. Domek dla dzikich... <gasps> To jest domek dla królików! Są króliki! Dziki królik. Porozmawiaj o działanie. Pokaż, jak umiesz tańczyć. Weź już idź od tej Zofii. Co on, gdzie on jest? Gdzie masz tego królika? Chyba ci ucieka, co? Kuń go. Henryk Wiaderko, gdzie masz królika? Mam! Szybko. Mów o działania. Interakcje.
Bunbit, Noyospa Bipawa.
Pokaż, jak umiesz tańczyć.
Fipna!
A co go to obchodzi?
Hey, hey, hey!
No kurwa, królik też zatańczy. A mogę go sobie wziąć? Nazwę go Stokrotka, no może być. Nie mogę go. Wręcz. Odkryj preferencje.
Ah.
Daj mleko. Nie, nie dawaj mu mleka.
Shefflet Sacramario.
Działanie.
Amsum Badaboy.
A nie mogę go sobie wziąć naprawdę. Masz dowcip o marchewkach.
Akyoin Warbish. Limla Bench We.
Nie lubi mnie ten królik. Dobra, nieważne. Wracaj na chatę, ziomek. Dobra. Wróciliśmy na chatę. Tak to się wszystko prezentuje. Myślę, że to tyle, bo to był taki próbny od w sumie, no, taka moja próbna pierwsze podejście, żeby zobaczyć, co się znajduje w tym dodatku. Nie wiem, jak to się mówi, nieważne. Więc na razie cześć i pa.